Cześć wszystkim, tu Glenn Sanford i bardzo dziękuję, że poświęciliście czas, żeby przejść ze mną przez międzynarodową wersję eXp Explained. Jak wspomniałem, nazywam się Glenn Sanford, jestem założycielem eXp Realty. Naprawdę budujemy najbardziej skoncentrowane na agentach biuro nieruchomości na świecie. Mamy teraz ponad 87 tysięcy agentów i działamy w 24 krajach i tak dalej. I jesteśmy super zaangażowaną społecznością, szybko rośniemy na całym świecie. Wspomniałem o 24 krajach i naprawdę jesteśmy znani z tego, że dajemy agentom moc. Zobaczycie oczywiście kilka różnych miejsc, w których się rozwijaliśmy i kiedy otwieraliśmy nowe biura, ale szykujemy się do otwarcia kolejnych krajów. Jestem tak podekscytowany tym, jak to wszystko się łączy i jaką drogę przebywamy, ale wiecie, dlaczego rośniemy? Wiecie, oczywiście mamy globalną obecność. Jedną z dużych korzyści jest ta naprawdę potężna, globalna sieć poleceń. Działamy jako jedna firma, co znowu jest całkiem niesamowite. A potem współpracujemy w unikalny i interesujący sposób, co naprawdę daje nam przewagę w nauce, budowaniu nowych rzeczy i wprowadzaniu zmian, nie tylko w naszych społecznościach, ale oczywiście także dla innych w branży nieruchomości również. I tak zdecydowaliśmy się uruchomić nowy model 6 października 2009 roku nazwany eXp Realty. I to była historia, która doprowadziła do tego, a cała idea polegała na tym, że chciałem zbudować biuro nieruchomości, w którym mógłbym pracować przez resztę swojego życia, gdyby istniało, gdyby eXp istniało wtedy, byłbym tam agentem. Budowanie biura nieruchomości to sporo pracy. Nie zrozumcie mnie źle. Jest wiele rzeczy, które mi się w tym podobały, ale wolność i elastyczność, które mają nasi najlepsi agenci i brokerzy na platformie eXp, są dosłownie bezcenne. I tak, powiem o tym trochę. Wiecie, jedną z ważnych kwestii jest to, jak zbudować zrównoważoną karierę w branży nieruchomości. W Australii agenci są znani z posiadania dużych portfeli wynajmu. W zasadzie są w branży zarządzania nieruchomościami jako sposób na emeryturę, co jest świetne. Nie ma w tym nic złego, tak to robią. W innych częściach świata agenci pracują w nieruchomościach na pół etatu, ale na pełny etat w innych branżach, a od czasu do czasu sprzedają nieruchomości. W Wielkiej Brytanii agenci są zatrudniani za najniższą możliwą pensję, jaką mogą otrzymać, a kiedy sprzedają nieruchomości, dostają małą prowizję. A w innych rynkach agenci dzielą się zyskami 50-50 z ich biurem nieruchomości, a oni wykonują całą pracę, podczas gdy biuro dostaje połowę korzyści, a w tym wszystkim jest też wyzwanie, że te systemy zasadniczo nie tworzą żadnych długoterminowych korzyści dla samych agentów nieruchomości, chyba że pomyślą nieszablonowo.
I tak, kiedy uruchomiliśmy eXp, powiedzieliśmy, jak zbudować biuro nieruchomości, które, gdy pomagają w jego rozwoju, mogą naprawdę uzyskać znaczące korzyści za pomoc w rozwoju firmy. Niektóre z nich przetrwają nawet ich rzeczywistą karierę w wystawianiu i sprzedaży nieruchomości. Wiecie, mamy takie powiedzenie, że to jest miejsce, gdzie profesjonaliści przychodzą, żeby się rozwijać. W Stanach Zjednoczonych mamy nieproporcjonalnie dużą liczbę najwyżej notowanych producentów w nieruchomościach mieszkalnych w eXp w porównaniu do jakiejkolwiek innej marki w branży nieruchomości. To naprawdę niesamowite, kiedy zaczynasz patrzeć na liczbę agentów, którzy mają nieproporcjonalnie dużą część zapytań przychodzących, a to dlatego, że my naprawdę przyciągamy najlepszych i najzdolniejszych. Teraz niektórzy z Was są w krajach, gdzie jeszcze nie jesteśmy zbyt duzi, ale jesteście silnymi agentami. Masz duży wpływ. Wiesz, że możesz pracować wszędzie i chcesz być zaangażowany w rozwój następnej generacji biura nieruchomości. Cóż, pozwól, że zasugeruję, że eXp może być właśnie tą firmą. Rosliśmy najszybciej spośród wszystkich biur nieruchomości na świecie. Jesteśmy jednym biurem we wszystkich 24 krajach. Nie mówimy o grupie małych biur franczyzowych z różnymi właścicielami w każdym rynku. Mówimy o jednej firmie, która działa razem i współpracuje, aby wspierać Cię jako agenta w budowaniu biznesu Twoich marzeń. I to naprawdę jest nasze zobowiązanie, czyli sukces agentów. Teraz tutaj wymieniam to zachęty do wynagrodzenia, aby pokryć wszystkie rynki międzynarodowe, a to oznacza, że to, co widzisz tutaj na ekranie, to jest najmniejsza kwota prowizji, jaką faktycznie otrzymasz z transakcji, w zależności od tego, gdzie się znajdujesz. A powód, dla którego to wynosi 70% w Stanach Zjednoczonych, a w Kanadzie 80%, w każdym rynku mamy pewną ilość dodatkowych kosztów, aby wspierać brokerów, oferując systemy CRM, dostęp do portali, inną technologię, trochę marketingu, branding, coaching, szkolenia, a także wszystkie inne narzędzia i wsparcie, które są w tle. Oprócz tego mamy nasz innowacyjny program podziału przychodów i akcji, który pomaga Ci zbudować długoterminową emeryturę w nieruchomościach. A pomiędzy te dwa, a następnie zatrzymujemy, aby faktycznie prowadzić biuro nieruchomości. Ogólnie około 10%, to wychodzi na około 6% lub 7%, zanim faktycznie odejmiemy nasze wydatki. I jesteśmy firmą, która działa jak otwarta księga. Handlujemy publicznie na Nasdaq pod symbolem XP. Możesz więc spojrzeć na nasze finanse. Prowadzimy biznes z bardzo wąską marżą i przekazujemy z powrotem Jak 99, a właściwie 97% korzyści netto dla Ciebie jako agenta dzięki systemom, procesom, narzędziom, technologiom i wynagrodzeniu, a potem zatrzymujemy małą kwotę i działamy na tej bardzo wąskiej marży na koniec dnia, więc to niesamowite, gdy zaczynasz naprawdę patrzeć na korzyści. To, co dostajesz, a ostatecznie to, co to oznacza. Drugą rzeczą jest to, że mamy również po osiągnięciu limitu, to naprawdę 90% lub więcej, a jeśli robisz jakiekolwiek działania przyciągające agentów w systemie eXp, łatwo jest osiągnąć 100% lub więcej po osiągnięciu limitu, a jeśli przyciągniesz większą liczbę agentów, to tak naprawdę zarabiasz ponad 100% efektywnie na każdej transakcji nieruchomości, którą robisz z eXp. To niesamowite, pokażę Ci trochę liczb, ale to jest jeden z powodów, jeśli nie główny powód, dla którego rozwijamy się tak szybko. A wiesz, na koniec dnia będziesz chciał trochę zagłębić się w liczby, ale spójrz na cały pakiet, wszystkie korzyści i jak one się łączą, aby pomóc Ci stworzyć niesamowity biznes. Wiesz, wspomniałem, że oferujemy dużo technologii i wiele narzędzi, mamy CRM-y, portale, platformy marketingowe. A potem również wprowadzamy to, co nazywam systemem debetowym i kredytowym, który w zasadzie polega na możliwości w pewnych okolicznościach wykorzystania naszych pieniędzy z wyprzedzeniem, aby wspierać Ciebie i Twoje działania marketingowe, a potem weźmiemy część tych wydatków z przyszłych transakcji. Chcemy naprawdę współpracować z Tobą, aby zbudować biznes, który chcesz stworzyć. Jestem tak podekscytowany, to właściwie coś, nad czym właśnie pracujemy. Ale będzie bardziej określone w nadchodzących miesiącach, gdy będziemy kontynuować wprowadzanie tego na różne rynki. Wolność w chmurze, jednym z moich ulubionych 4A jest 4A w biznesie. Chcę mieć możliwość pracy z kimkolwiek, kiedykolwiek, z dowolnego miejsca i nad wszystkim. Wiem, że niektórzy z Was mówią w innych językach, więc mam nadzieję, że to dobrze się przetłumaczy, gdy będziecie oglądać prezentację w swoim języku. Ale te 4A naprawdę reprezentują osobistą wolność w rozwijaniu swojego biznesu z dowolnego miejsca. I tak masz niskie lub zerowe koszty ogólne. Nie ma opłat biurowych. Mamy miesięczną opłatę technologiczną, która pokrywa zestaw technologii, podstawowy poziom technologii, aby być w eXp. Mamy nasz kampus w chmurze, który, nawiasem mówiąc, gdy jesteś w eXp, a nawet gdy nie jesteś w eXp, możesz faktycznie wejść do naszego biura międzynarodowego, naszych biur w poszczególnych krajach, możesz spotkać się z brokerami, inni agenci i pracownicy prowadzą rozmowy i uczą się w czasie rzeczywistym od najlepszych z najlepszych w branży w tym wirtualnym, immersyjnym środowisku.
Zapewniamy również pełne serwery dla każdego kraju. Możesz więc faktycznie zalogować się na serwer Discord dla kraju, w którym jesteś i współpracować z innymi agentami na swoim rynku. A potem są też inne miejsca, w których możesz się połączyć. Mamy kilka dużych konferencji, które się odbywają na całym świecie. Właściwie prawdopodobnie około 3 lub 4 w przyszłym roku i zachęcam Was do uczestnictwa w tak wielu z tych wydarzeń, jak tylko możecie, ponieważ to, co odkryłem w mojej osobistej karierze, to, że im więcej wydarzeń odwiedzam z naprawdę silnymi agentami lub ludźmi biznesu ogólnie, tym bardziej mój biznes jest pozytywnie wpływany, a ta inwestycja w siebie przyniesie zyski przez całe Twoje życie, więc zdecydowanie to zrób. To jest tylko szybki slajd, za tym kryje się wideo. Ale chcę Wam powiedzieć, że mamy pewną technologię, która jest naszą własnością i której nikt inny na świecie nie ma, w tym platformę o nazwie Home Hunter Global. I to naprawdę sposób, aby pomóc Twojemu klientowi poradzić sobie ze wszystkimi stronami internetowymi nieruchomości, które musi przeszukiwać, aby znaleźć nieruchomości na Twoim lokalnym rynku. A więc w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie mamy to, co nazywa się MLS. A w zasadzie oznacza to, że każda oferta z każdej agencji i każdego agenta jest zazwyczaj udostępniana przez tę samą platformę udostępniania zwaną LS. I każdy agent może to wykorzystać jako bazę danych lub narzędzie marketingowe, aby generować nabywców przychodzących i również pokazać sprzedawcom, jakie działania marketingowe podejmują, robiąc świetny marketing przez MLS, który następnie jest rozszerzany przez całą sieć agentów na ich rynku. Poza Ameryką Północną to nie istnieje, a to stwarza wyzwanie dla konsumentów, ponieważ muszą przeszukiwać 2, 3, 4, 5 stron internetowych, aby ostatecznie znaleźć nieruchomości, które są dostępne do zakupu na ich rynku. Niektóre z nich to strony internetowe, na których nieruchomości sprzedają właściciele, niektóre z nich to główne portale, które są bardzo drogie, a potem masz portale drugiego i trzeciego poziomu, które są tańsze, a są nawet darmowe miejsca, które mogą musieć odwiedzić i poszukać. A to narzędzie Home Hunter Global, narzędzie, które jest ekskluzywne dla eXp, pozwoli Twojemu klientowi, Twojemu konsumentowi rzeczywiście utrzymać Cię w centrum ich uwagi i daje Ci sposób na reklamowanie swoich ofert, nawet gdy przeglądają inne portale. To naprawdę fajna technologia. Licencjonujemy to na całym świecie wyłącznie, więc warto to sprawdzić. Szkolenie i rozwój. Mamy jednych z najlepszych trenerów w branży. Teraz. Niektórzy z Was, jeśli są w branży od jakiegoś czasu, mogą pamiętać ludzi takich jak Tom Hopkins, Kupiliśmy jego światowe prawa wieczyste wszystkiego, co dotyczy jego szkolenia w zakresie sprzedaży nieruchomości. Teraz zaktualizowaliśmy to, doprowadziliśmy wszystko do porządku. I tak w EXP możesz naprawdę skorzystać z jego i wielu aktualnych technik, które działają teraz, niezależnie od tego, czy chodzi o skrypty, dialogi, marketing, media społecznościowe, sztuczną inteligencję. Cokolwiek chcesz, jest mnóstwo niesamowitych rzeczy, których możesz się nauczyć w EXP. Mamy specjalistyczne ścieżki nauki, mamy tanie nauczanie, oficer do rozwoju, który tworzy niesamowite ścieżki nauki. Oferujemy coaching i mentoring. Chcemy, a tak naprawdę chodzi o to, żeby pomóc Ci podnieść poziom Twojego biznesu. Wiesz, oczywiście mamy zgodność z przepisami i lokalną wiedzę, więc to nie jest firma, w której Twój broker siedzi w innym kraju, próbując wymyślić, jak pomóc Ci prowadzić biznes w Twoim kraju lub lokalizacji. Nasze zespoły są na rynku z Tobą, są faktycznie wybierani, a także ciągle weryfikowani przez naszą własną bazę agentów, przez nasze lokalne rady doradcze agentów. I to są ludzie, którzy są na rynku, wspierają Cię i pomagają unikać kłopotów oraz zamykać transakcje. I tak naprawdę to, co mamy, jest bardzo potężne. Zobaczysz tutaj mały obrazek, ale jedną z platform, które mamy, jest platforma zwana The XP World. I no, dosłownie to jest metavers, który naprawdę działa. Zajmuję się technologią metaversum od 2009 roku w branży nieruchomości. Jestem największym jej użytkownikiem metaversum dla przedsiębiorstw. A to oznacza, że zbudowaliśmy cyfrowe miasto, w którym możesz odwiedzać różne miejsca, aby się uczyć. Właśnie uruchomiliśmy nowy hub innowacji, gdzie możesz przyjść, a my mamy ekspertów, którzy nauczą cię, jak wykorzystać najnowszą sztuczną inteligencję do tworzenia rzeczy, które wykraczają poza zwykłe pisanie e-maili, creator czy kampanii marketingowych. To naprawdę pomoże zautomatyzować cały twój proces biznesowy. Mamy zespół, który naprawdę nauczy cię, jak to zrobić w EXP World. To niesamowite. Chciałbym ci to pokazać. Tak naprawdę mamy nasz hub innowacji, działający w środku i to pokazuje, jak ważne to było dla międzynarodowego zespołu. Mam to uruchomione w naszym międzynarodowym biurze w EXP World. Więc kiedy wchodzisz do międzynarodowego biura, możesz naprawdę pójść, nauczyć się najnowszych rzeczy w dziedzinie sztucznej inteligencji. To niesamowite rzeczy. Narzędzia do współpracy. Teraz, jeśli jesteś młody, wiesz, gdzie ludzie się organizują, to są to platformy takie jak Discord. To nie jest Facebook, nie ma, to nie jest Slack, to nie są te inne narzędzia, które istnieją od lat. Discord, który początkowo powstał w społeczności graczy, jest teraz prawdziwym narzędziem do współpracy dla przyszłych przedsiębiorstw.
Ma tak wiele różnych rzeczy, które sprawią, że twoje życie będzie niesamowite. Mamy kanały, mamy różne miejsca, w których możemy współpracować, dzielimy się naszymi ekranami zamiast grać, może ustawiliśmy pokoje robocze, gdzie faktycznie pracujemy nad naszymi CRM-ami, wykonujemy telefony, robimy to, co robimy w nieruchomościach, ale możemy to wszystko budować w kanałach na Discordzie. To naprawdę niesamowite. Musisz to zobaczyć, żeby uwierzyć. Discord to kluczowe narzędzie w naszej współpracy. Mamy mnóstwo różnych serwerów, do których będziesz mógł dołączyć w miarę ich rozwoju. Mamy serwer EXP Flow, który w rzeczywistości w zasadzie uczy, jak budować zespoły współpracy z perspektywy pracowników. Ale jeśli budujesz zespół, to może być miejsce, w którym warto się zatrzymać i nauczyć. Mamy eXp Innovation Hub. Jest też na serwerze Discord, gdzie możesz nauczyć się najnowszych rzeczy w dziedzinie sztucznej inteligencji i innowacji. Mamy nasz międzynarodowy serwer, a oczywiście na dodatek mamy nasze serwery krajowe i wiele więcej pojawia się, aby wspierać Ciebie i Twój biznes. To niesamowite narzędzie. Masz możliwość noszenia w kieszeni najpotężniejszego biura na swoim telefonie dostępnego w każdej chwili, żeby być w biznesie z Tobą. Niektórzy mówią, hej, naprawdę potrzebuję biura. Nie podoba mi się ta chmura. Ta chmura nie ma sensu. Jesteśmy pierwsi i jedyni na całym świecie, a nawet w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, ale na całym świecie pośrednicy nieruchomości mogą współpracować z Regus. Każdy z naszych agentów dostaje kartę Regus. Musisz wypełnić mały formularz, ale dostajesz się do systemu, a jak tylko będziesz w systemie, możesz korzystać z dowolnych, otwartych przestrzeni w Regus bez żadnych kosztów. Możesz wejść, skorzystać z Wi-Fi, mieć kilka podstawowych, jednorazowych spotkań, ale jeśli potrzebujesz prywatnego pokoju konferencyjnego, sali konferencyjnej lub biura, nawet jeśli tylko na godzinę, to tak naprawdę dostajesz to taniej niż to, co płaciłaby publiczność za korzystanie z tych samych przestrzeni. Więc nawiązaliśmy współpracę z Regus. To niesamowite partnerstwo. Zamiast nie mieć żadnego biura, masz dostęp do 6000 biur na całym świecie. A jeśli nie wiesz, jak to jest potężne, wpisz słowo Regus i miasta, które są blisko ciebie. I będziesz zaskoczony, ile biur mamy dostępnych dla ciebie dzięki naszej współpracy Regus. To naprawdę niesamowite. Własność i wzrost. Dobrze, więc trochę rozmawialiśmy o podziale przychodów i kapitale, ale zaczęliśmy zasadniczo jako firma należąca do agentów. Nigdy, jestem z tego bardzo dumny, nigdy nie brałem pieniędzy z Wall Street ani od prywatnych instytucji czy biur rodzinnych. Zbudowałem to od podstaw, ale miałem na uwadze jedną rzecz. Chciałem, żeby agenci byli akcjonariuszami, ramię w ramię ze mną jako założycielem firmy.
I tak, w 2013-2014 roku w końcu złożyliśmy wszystkie elementy, aby to stało się rzeczywistością. I wtedy staliśmy się spółką publiczną, nie przez to, że zostaliśmy kupieni przez inną spółkę publiczną, ale przez to, że my kupiliśmy spółkę publiczną i połączyliśmy się z nią, a następnie rozdzieliliśmy akcje, więc w 2014 roku akcje były notowane po 5 centów. Dziś jest 12-13 dolarów za akcję i jesteśmy bardzo podekscytowani tym, dokąd to wszystko zmierza w przyszłości. Uważamy, że jest tu dużo potencjału, ale jest akcja i więc nie traktuj tego jako nic więcej niż moją wiarę w to, że rozwijamy niesamowity biznes. A jeśli zrealizujemy budowę niesamowitego biznesu, to z dużym prawdopodobieństwem wartość kapitału powinna rosnąć z czasem, a nasi agenci to naprawdę nasi partnerzy. Oni nie są tylko interesariuszami. Oni naprawdę pomagają. W wiele różnych sposobów, a to wynika z bycia właścicielem. Kiedy jesteś właścicielem, podchodzisz do biznesu, w który jesteś zaangażowany, w zupełnie inny sposób niż wtedy, gdy jesteś tylko pracownikiem. Wszyscy wiemy, że jeśli coś posiadasz, bierzesz za to odpowiedzialność, a w eXp nasi agenci rzeczywiście biorą odpowiedzialność. I to widać w tym, jak się pojawiamy każdego dnia. Mamy dział luksusowy, mamy inne wyspecjalizowane działy. Marka luksusowa eXp zaczęła teraz rozwijać się międzynarodowo, więc mamy tam dużo rzeczy do ogarnięcia. Mnóstwo usług wsparcia, wsparcie w transakcjach, wsparcie marketingowe. Sztuczne inteligencje, które teraz budujemy dla naszych agentów, są niesamowite. Dosłownie będziesz mieć narzędzia, o jakich mógłbyś tylko marzyć w swojej firmie i ludzi, którym dużo płacisz. I dosłownie będziesz mógł to uzyskać dzięki kilku przesłanym plikom i kilku naciśnięciom klawiszy, a będziesz mógł uzyskać tego typu wsparcie bezpośrednio w eXp, całkowicie zgodne i całkowicie wspierające Twój biznes, gdziekolwiek jesteś na świecie, więc to naprawdę niesamowite rzeczy. EXPCon w Miami, wiesz, to nasze wielkie wydarzenie co roku. W tym roku jest w Miami na Florydzie. Nie jestem pewien, kiedy obejrzysz ten film, ale myślę, że przez następne 2 lata będziemy w Miami, a potem nie wiem, dokąd pójdziemy. Mamy też różne EXPCon na całym świecie, więc właśnie zrobiliśmy jeden w Lizbonie w Portugalii. Wierzę, że będziemy pracować nad zorganizowaniem jednego w południowej Afryce. Wierzę, że również będziemy pracować nad zorganizowaniem jednego może za kilka lat w Australii. No ale będziemy mieć EXPCon, który będzie odbywał się na całym świecie, a potem mamy też EXPCon w Kanadzie, więc jest mnóstwo różnych EXPCon, z których możesz skorzystać. Wspomniałem o możliwościach związanych z kapitałem, ale także o naszym modelu podziału przychodów, więc razem tak naprawdę cała idea polega na tym, że to jest droga do potencjalnej wolności finansowej. Mówię potencjalna, ponieważ wiecie, na końcu dnia to naprawdę zależy od waszych wysiłków, czy to zadziała, czy nie, ale jeśli wszystko się złoży, i włożysz odpowiednie wysiłki, wiesz, to może być niesamowicie satysfakcjonująca okazja. Właśnie wprowadziliśmy coś naprawdę ekscytującego. Myślę, że to było w czerwcu. Wprowadziliśmy program Revenue Share 2.0. Program. A co oznacza to? Przez ponad 14 lat mieliśmy jeden program, zrealizowaliśmy Revenue Share 1.0, który rozpoczął się w 2009 roku. W 2011 roku zrobiliśmy to, co nazwę Revenue Share 1 PM, a w tym roku wprowadziliśmy Revenue Share 2.0, a kiedy się w to zagłębisz, to tak naprawdę oznacza, że tworzy to naprawdę niesamowitą ścieżkę dla przeciętnego agenta, aby zarabiać pieniądze. Na wielu poziomach agentów, gdy będą kontynuować budowanie, aby zachęcić ich do tworzenia dużych organizacji w eXp. I więc, kiedy zaczniesz naprawdę bawić się tymi liczbami, zaczniesz zarabiać. Gdy przyciągniesz agentów na swoich pierwszych trzech poziomach agentów, więc jeśli przyciągnę ciebie, ty przyciągniesz inną osobę, ty przyciągniesz kolejną osobę, a potem przyciągniesz jeszcze jedną osobę, te następne trzy osoby poniżej ciebie zarobisz pieniądze, gdy zamkną transakcję nieruchomości. Więc to jest naprawdę niesamowity model. Mamy to, jest to bardzo proste. A następnie na podstawie pieniędzy, które nie są wypłacane z naszego systemu podziału przychodów, rezerwujemy 10% pieniędzy firmy, aż agent osiągnie limit. I nie omówiłem, co to jest limit, ale zasadniczo, gdy zapłacisz firmie określoną kwotę w swoim kraju, przechodzisz z tych 70% do 90%, a w niektórych rynkach to tak naprawdę 100% z pewnymi opłatami transakcyjnymi, więc to jest A potem, gdy zaczynasz dodawać podział przychodów, to tam możesz dojść do 100% i więcej, więc to jest naprawdę niesamowite, jak to działa. Jeśli jesteś najlepszym agentem, jeśli jesteś w top 1%, 2% agentów na swoim rynku, chcemy dać ci twój limit w formie akcji i chcemy przyciągnąć cię do eXp. Chcemy dać ci akcje notowane na giełdzie w eXp za bycie ikoną jako nasz sposób na dziękując ci za bycie w eXp, ale także dziękując za to, że się odwdzięczasz. Część nagrody w postaci akcji jest związana z pomaganiem następnemu pokoleniu agentów w poprawie w biznesie. I więc to jest niesamowity program. Znowu, szczegóły w każdym kraju są nieco inne, ale mamy ten program na każdym rynku automatycznie. Kwalifikujesz się do tego na podstawie swojego poziomu produkcji i jesteśmy też mocno zaangażowani w media społecznościowe, wpływ. Różnorodność. Oczywiście jesteśmy globalną firmą. Wszyscy żyjemy na tej samej planecie razem. Chcemy wziąć za to odpowiedzialność i mamy inicjatywy charytatywne. Mamy nasze zobowiązanie, aby upewnić się, że jesteśmy dobrze reprezentowani na całym świecie. Zaangażowanie w społeczność, dbałość o środowisko, etyczne postępowanie, to ma sens. Kto biały?
nie wspierał tych wartości. Ale w eXp chcemy zapisać te wartości na papierze, a w tym przypadku w prezentacji, więc wiesz, że naprawdę cenimy te rzeczy. Wszyscy jesteśmy częścią społeczności, wszyscy jesteśmy tam, aby pomóc w utrzymaniu nie tylko planety, ale i naszych biznesów. A oczywiście agenci nieruchomości to szanowany zawód, a jeśli traktujesz to z honorem i jesteś etyczny, to właśnie takich agentów chcemy mieć w eXp. Więc jeśli jesteś gotowy, aby podnieść swoją karierę, zdecydowanie zrób pierwszy krok i dołącz do naszej sieci. Gdzieś będą jakieś linki, w zależności od tego, kto ci to wysłał, dla kraju, w którym się znajdujesz. Jednak chcę cię zachęcić, żebyś wszedł do internetu, poszukał eXp Realty International. Możesz sprawdzić nasze biura eXp International, a naprawdę możesz je znaleźć. Możesz wejść na stronę internetową, a dokładniej na expworld.com i naprawdę możesz przyjść do naszego biura globalnego. Teraz. Może nie będzie tam personelu przez całą dobę. Będzie tak, gdy będziemy się dalej rozwijać na całym świecie, ale jesteśmy tam przez cały tydzień, wspierając agentów i firmy, które rosną na całym świecie. Mamy też serwer Discord, a jeśli wejdziesz do świata, znajdziesz link na ścianie blisko strefy powitalnej, na który możesz kliknąć, aby dołączyć do naszego lokalnego serwera Discord dla międzynarodowych, a stamtąd możemy Cię wesprzeć w nawiązaniu kontaktu z odpowiednimi osobami, więc w związku z tym pozwól, że się pożegnam, dziękując Ci jeszcze raz za poświęcenie czasu ze swojego życia, ze swojego harmonogramu. Aby obejrzeć tę prezentację, mam nadzieję, że wyniosłeś z tego dużo wartości, ucząc się o eXp i szczerze mam nadzieję, że będę miał okazję Cię poznać. Wiesz, teraz pomagam w zespole międzynarodowym, więc znajdziesz mnie na expoświat/międzynarodowy. Znajdziesz mnie na serwerze Discord. Wyślij mi wiadomość prywatną, złap mnie w świecie. Chciałbym Cię poznać, chciałbym Cię wesprzeć w Twoim biznesie i z tym chciałbym życzyć Ci doskonałego dnia, gdziekolwiek jesteś. I dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Dobrze, pa.